Poseł Sławomir Ćwik atakuje Sławomira Mentzena, a ten puka się w czoło.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Poseł Mentzen ostatnio chwalił się, że dużo i szybko zebrał. Może poseł Mentzen opowie nam, jak zebrał od Polaków dwanaście milionów złotych przez fundację rodzinną, żeby nie płacić podatków. Wykorzystując popularność i zaufanie Polaków, Mentzen sprzedawał akcje o wartości nominalnej dziesięciu groszy po trzydzieści sześć złotych każda. trzysta sześćdziesiąt razy więcej. Nie wiem, czy wszyscy wiedzą, że nawet złotówka ze sprzedaży tych akcji nie trafiła do spółki Mentzen S A na rozwój działalności. Wszystkie dwanaście milionów zainkasowała Fundacja Rodzinna Mentzen. Jak tylko spółka weszła na giełdę, spadają przychody, a spółka przynosi straty. A pan Mentzen pisze w raporcie, że nie wie, co robić. I narzeka. Narzeka na ten Sejm, że nie komplikuje przedsiębiorcom prawa podatkowego i Mentzen nie może zarabiać. Gdzie obiecane zyski dla akcjonariuszy, panie pośle Mentzen? Tyle są warte pana obietnice? Każdy może robić biznes, to nic złego, ale pan poseł Mentzen zamiast pracować w Sejmie, wykorzystuje jedynie polityczną popularność do zarabiania pieniędzy na giełdzie i alkoholu. To godzi w dobre imię Sejmu i dlatego podnoszę ten temat. Jeden były poseł, celebryta na politycznym nazwisku, już oszukał tysiące Polaków. Nie chcemy powtórki. Ale poprawię się, panie pośle Mentzen. Pan nie tylko zna się na wacie cukrowej. Lody pan też potrafi kręcić. Może pan cukiernię założy?